Wiesz, w jakim momencie człowiek zaczyna zarabiać szalone pieniądze? Kiedy przestaje wierzyć, że musi na nie zasłużyć. Że musi na nie zasłużyć swoim zachowaniem, tym jak wygląda, tym co robi, tym co powie, tym jak się zachowa, tym czy przez przypadek się na kogoś nie spojrzy źle, tym czy przez przypadek kogoś nie urazi. Moment, w którym ty zaczynasz żyć po swojemu. Nie mówić, że cię nie interesuje, co ktoś na twój temat powie czy pomyśli, tylko robić. Dosłownie robić rzeczy, po których widać, że ci wisi i powiewa, co ktoś powie, jak się ktoś zachowa, co ktoś na twój temat pomyśli. To jest ten moment, kiedy zaczynasz zarabiać szalone pieniądze. Dlaczego? Dlatego, że te wszystkie twoje pragnienia, marzenia, wizje, pasje, wszystko to, co masz w sobie, zaczyna się ujawniać, a to materializuje się w ogromne zarobki w twoim biznesie, w twoim życiu. Po prostu jeśli wypuszczasz tą swoją pasję na wierzch i pokazujesz światu, tak, ja jestem w tym genialna, bo ja to kocham, to wtedy pieniądze zaczynają być ogromną częścią Twojego życia. Przestajesz na nie zapracowywać, a zaczynasz po prostu widzieć, jak one spływają ze wszystkich stron do Twojej rzeczywistości. Życzę Ci tego z całego serca.